Ten komputer wygląda jak milion dolarów i ma w sobie Ryzena 7500F, RTX 5060 Ti z 16 GB RAMu i myślisz pewnie, że trzeba na niego wydać z 5,5 tysiąca złotych, ale tu cię zaskoczę, bo kosztuje o wiele mniej. To jeden z najlepszych i co za tym idzie najbardziej dopakowanych gotowych zestawów od GameZone. Jego sercem jest Ryzen 7500F chłodzony efektownym coolerem C50 od Rampage. Razem z 32 GB RAMu DDR5 o taktowaniu 6000 MHz, opóźnieniach CL30 i terabajtowym nośnikiem NVMe obsadziłem go na płycie B650 MHM2 Plus ASRocka z całkiem niezłą sekcją zasilania. Karta graficzna to 16GB wydanie RTX 5060 Ti, a wszystko to zamknięte jest w małym i pięknym akwarium DB330M Dark Flasha oraz zasilane 600W jednostką 80 plus brąz. Taki sprzęt kupicie u nas już za 4700 zł brutto i dzięki karcie z 16 GB pamięci pozwoli on Wam uruchomić każdą najnowszą grę w 1080p na ustawieniach wysokich przez najbliższe kilka lat. W Cyberpunku na ustawieniach ultra mieliśmy prawie 130 fps w 1% low. Nastawy wysokie z włączonym ray tracingiem i Frame Generator 4 to już prawie 280 klatek. Fortnite tryb wydajności oferuje już ponad 220 ramek obrazowych w 1% low, ustawienia wysokie stałe 150 fps. CS2 żaden problem, ponad 250 klatek średnio na ustawieniach wysokich i niemal 300 na e-sportowych. GTA 5 działa wręcz wyśmienicie w ponad 150 klatkach na ultra, zaś fani Red Dead Redemption 2 mogą oczekiwać niemal 110 fps w 1% low na nastawach ultra i okolice 120 przy ustawieniach wysokich. Kompa standardowo kupisz w moim sklepie, do którego link oczywiście znajdziesz w bio. Zajrzyj do GameZone i sprawdź sobie swój wymarzony sprzęt.